Czytanie z Mądrości Syracha. Wychwalajmy mężów sławnych i ojców naszych w kolejności ich pochodzenia. Ale są i tacy, o których nie pozostała pamięć. Zginęli, jakby wcale nie istnieli. Byli, ale jak gdyby ich nie było, a dzieci ich po nich. Lecz także ci są mężami czcigodnymi, których dobre czyny nie zostały zapomniane. Pozostały one wraz z ich potomstwem, dobrym dziedzictwem są ich następcy. Potomstwo ich trzyma się przymierzy, a dzięki nim ich dzieci. Potomstwo ich trwać będzie na wieki, a chwała ich nie będzie wymazana.